Czy są pytania jeszcze? Jeżeli, a proszę pan wójt coś chce powiedzieć.
Proszę Państwa, ponieważ tak się składa, że wczoraj była Wigilia Pracownicza, Państwo byliście zaproszeni, ale rozumiem, że różnego rodzaju obowiązki nie zawsze pozwoliły uczestniczyć w tym spotkaniu. Dlatego chciałbym może, jeżeli jest taka jest okazja, tutaj Państwu radnym, wszystkim zgromadzonym sołtysom i gościom życzyć zdrowych, szczęśliwych, pogodnych świąt. Rzeczywiście, żebyśmy podczas tych świąt mieli czas na uśmiech, na radość, na spokój ducha, czasami na wyciszenie i nabranie pewnego dystansu do tego, co się dzieje wokół nas, a może też i w nadchodzącym roku więcej tolerancji i więcej zrozumienia uda nam się zrealizować. Także ja życzę też, żeby ten Mikołaj był szczodry mimo kryzysu, żeby o nikim nie zapomniał, a również przypominał sobie o nas w nadchodzącym 2013 roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, panie wójcie.